Adam, o co chodzi z kawą tczewską? Proszę opowiedz historię, jak wyście wpadli na to, że w Tczewie nie ma dobrej kawy, albo jak wpadliście na to, że Tczew chce dobrej kawy.
E, Okej, to już jest dłuższa historia. Dobrze że wspomniałeś, że, że my, ponieważ prowadzę biznes razem ze wspólnikiem, którego no, z przyczyn osobistych dzisiaj nie mógł być z nami, więc jestem dzisiaj sam dla Was e, i troszeczkę Wam opowiem. E, powiem tak, no, zacznijmy od tego, kiedy to się wszystko zaczęło, ponieważ no, tutaj odniosła się do, do Tczewa, do kawy, czyli jak domyślam się kawy tczewskiej, ale zanim powstała kawa tczewska, to tak naprawdę nasza spółka YOU Cafe już istnieje od dwa tysiące dziewiętnastego roku, dokładnie od maja, chyba nawet troszeczkę szybciej, ponieważ o, tutaj ten produkt, który mam przed sobą, to jest nasza klasyczna kawa YOU Cafe, ziarna z Afryki i ona została wypalona w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, została nam już końcówka i mam nadzieję, że do maja ją uda nam się zmielić. No i tak sobie hulaliśmy przez półtora roku, e, trochę się tego sprzedawało i tak dalej, tak mozolnie, szło lepiej, raz gorzej. E, w międzyczasie robiliśmy milion różnych rzeczy, bo, bo, bo robimy milion <laughs> różnych rzeczy przy okazji, oprócz sprzedaży kawy. E, no i tak nie byliśmy do końca pewni, czy ta kawa wypali, czy nie wypali, tak to troszeczkę mozolnie szło. E, No i potem oczywiście była pierwsza fala pandemii i tak dalej, więc no dużo różnych sytuacji się, że tak powiem, pojawiło i było takie wielkie pytanie, co dalej, czy robić to, czy nie robić i, i no była jedna wielka niewiadoma.
Mhm.
No i był taki moment już pod koniec zeszłego roku, kiedy stwierdziłem, że dobra Piotr, no albo coś robimy, albo zamykamy firmę, no bo albo, albo, nie, nie możemy sobie tak dryfować wiecznie, musimy postanowić coś zrobić. No i tak myśleliśmy, myśleliśmy, wyskoczyłem z tematem, e, zróbmy po prostu kawę tczewską, coś tutaj dla, dla naszych lokalnych odbiorców. Nie ma jej, nie ma takiej marki. Mówię, bądźmy pierwsi, zróbmy to. No i, no i tak zrobiliśmy, troszeczkę na zasadzie e, ryzyko, zobaczymy co będzie. Nie było to też takie łatwe tak naprawdę, bo jeszcze rok temu, jeszcze przed pierwszą falą pandemii, kiedy próbowaliśmy nawiązać współpracę z różnymi palarniami i tak dalej, jeśli chodzi też o kawę mieloną, bo o to nas wszyscy pytali od samego początku, ziarna, fajnie, że macie ziarna, ale jakbyście mieli mieloną. No ale wszędzie, gdzie dzwoniliśmy, no to te minima logistyczne były tak wysokie, mówimy, no kurczę, no tyle pieniędzy, a jak się nie sprzeda, to co wtedy? Czyli coś, o czym wspominał Krystian na, na początku, no nie chcemy wszystkich swoich oszczędności zainwestować w coś, co no nie wiadomo, czy się faktycznie sprzeda, tylko dlatego, że dziesięć osób powiedziało, zróbcie to. Tak?
No ale może trochę no, dzięki pandemii, no powiedzmy, że pandemia troszeczkę przyszła z pomocą, nie mówię, no wiele tematów nam pozamykała i nie jesteśmy z tego zadowoleni, ale w innych sektorach pojawiły się okazje, ponieważ palarnie zobaczyły, no okej, nie możemy sprzedawać do kawiarni, nie możemy sprzedawać do gastronomii, do hoteli i tak dalej, no ten sektor się zamknął, no coś musimy zrobić, żeby ta kawa dalej, że tak powiem, wychodziła z palarni, no i opuścili troszeczkę, że tak powiem, swoje oczekiwania i, i wymagania, no i pojawiła się okazja, chwyciliśmy ją, no i dzisiaj mamy kawę tczewską, ziarnistą i mieloną i, i jesteśmy z tego bardzo dumni.
A powiedz mi, proszę, taki klient, który was zaskoczył, ale tak pozytywnie was zaskoczył, kiedy wprowadziliście tę markę na rynek, kawę tczewską.
Eee, mhm. E, który nas pozytywnie zaskoczył. E, w momencie, kiedy no, kawę tczewską jak ruszyliśmy jeszcze w, pod koniec tak naprawdę roku, to przed świętami Bożego Narodzenia, no to pierwsze co mówię, wrzucimy to na internet, chciałem z tym czekać, chciałem z tym czekać, lepiej się przygotować, ale mówię, no dobra, no co nam zależy, spróbujmy, idą święta. Szał, ciał się rozeszło w tydzień, praktycznie pierwsza dostawa, którą dostaliśmy z palarni, wszystko się rozeszło. No to, to było wielkie zaskoczenie, więc jakby w pierwszej kolejności zaskoczyli nas pozytywnie po prostu nasi lokalni odbiorcy, tak? Powiedzmy każdy, że tak powiem, prywatny odbiorca. No i potem my zamówiliśmy kolejną partię i powoli, powoli ona się zaczęła rozchodzić, powoli, troszeczkę po świętach siadło, ale, ale szło i tak dalej. No i w pewnym momencie, no powiem tak, no duże zaskoczenie było dla nas też takie, no bo otrzymaliśmy wyróżnienie lokalne, też od prezydenta miasta i tak dalej. No i to też jakby pewien element, przydał się jako element marketingu, który zaowocował tym, że dzisiaj współpracujemy z, z, z piekarnią Sambor w Tczewie, która jest jedną z wiodących piekarni w Tczewie. Przepraszam na moment, ale biznes trwa, już wracam.
<laughs> Biznes trwa, więc biznes po prostu się wziął i e, za chwilę otworzy.
Tak.
Dzięki temu będzie można sprzedawać. To super, to jest dobra wiadomość. Mhm.
E, tak, więc na czym to stanąłem? E, tak, piekarnia Sambor jest e, teraz, e, no, rusza się i dzisiaj kolejne zamówienie wpadło na większą ilość.
Wspaniale.
E, także to, to jest niesamowite i widzimy, że no i teraz zaś, no, pandemia to sprawia, że do, do, do kawiarni nie sprzedamy, do hoteli nie sprzedamy, no ale na szczęście piekarni jeszcze nie zamykają, chociaż no, niektóre mają kłopoty, niektóre piekarnie i niektóre się zamykają, co szkoda.
A powiedz, Co byś polecił?
Natomiast no, Je, je...
Co byś polecił firmie, osobie, która myśli o tym, żeby teraz wystartować? No bo no dalej jesteśmy w pandemii, dalej jesteśmy w zarządzaniu niepewnością.
Mhm.
Wy podejmujecie ryzyko, wchodzicie z nowym produktem, wóz albo przewóz. Co byś powiedział, polecił jako taką, wiesz, waszą praktykę, dobrą praktykę, nie?
Mhm. Mhm.
Komuś, kto startuje albo myśli, żeby wystartować.
Powiem tak, mógłbym powiedzieć teraz, że no, jeśli mamy tych, nie wiem, no zależy jeszcze od sektora, od branży, od biznesu, bo każdy jest inny, ale no załóżmy, że mówimy tutaj o, o, o nie wiem, sprzedaży detalicznej, nie wiem, produktów przez internet, no to bym mógł stwierdzić, że jeżeli nie mamy przynajmniej tych pięćdziesięciu tysięcy, żeby mieć na towar, na marketing, na coś, na coś, to nie róbmy tego. Z drugiej zaś strony, gdybym w ten sposób myślał dwa lata temu, to prawdopodobnie nic by się nie wydarzyło, tak? Więc myślę, że mimo wszystko zawsze warto próbować, ponieważ to, co zauważyłem z wieloma różnymi markami czy produktami, które już wcześniej próbowałem wprowadzać na rynek, to zauważyłem, że czasami jest tak, że przez jakiś czas nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, ale obserwują nas wszyscy, patrzą, czy wytrwamy, czy, czy, czy jesteśmy konsekwentni w naszych działaniach, czy, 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 czy robimy to na chwilę, czy chcemy robić to na poważnie. I tak naprawdę okazuje się, że dopiero po jakimś czasie to zaufanie powstaje i dopiero zaczynają się pojawiać zapytania i tak dalej, i tak dalej. Wielokrotnie tak miałem, że coś startowałem, potem nie wychodziło, zamykałem i nagle pojawiają się zapytania, mówię, no sorry, no ale już tego nie robię. A tutaj z kawą stwierdziłem, no, no nie, no musimy to robić. Możemy wprowadzić kawę taką, kawę inną, coś, ale róbmy to dalej i, i, i twórzmy to. Więc mimo wszystko, mimo wszystko trze-, trzeba próbować.
To plany na przyszłość. Jakie są wasze plany?
Jeżeli coś czujemy, że jesteśmy gotowi się temu zaangażować, bo to też chodzi o czas, nie tylko o pieniądze, ale o czas przede wszystkim, bo pieniądze to rzecz wtórna.
Tak.
Dzisiaj są, jutro ich nie ma. I, i tu tak naprawdę trzeba kombinować, ale trzeba mieć ten czas, tą pasję i zaangażowanie. Jeżeli to mamy, no to, to możemy coś podziałać i, i tworzyć.
No to teraz powiedz na koniec, gdzie was znaleźć i jakie macie plany na przyszłość.
Gdzie nas, gdzie nas znaleźć? Powiem tak, jeśli chodzi o, ogólnie o Polskę, to najlepiej przez nasz sklep internetowy u cafe kropka p l. Można też bezpośrednio przez kawa tczewska kropka p l, to też jakby zlinkuję bezpośrednio na produkty z kawą tczewską. Natomiast lokalnie zachęcam wszystkich do, do tego, żeby zaglądać do naszych partnerów handlowych, czyli tutaj teraz piekarnia Sambor, ale też mam nadzieję, że wkrótce inne podmioty się pojawią, które będą z nami współpracowały.